Siema, no jesteśmy w Wesołej, a ja aktualnie przebywam w lesie, tutaj gdzie jest trasa i pokażę wam, co oni tu mają. Zobaczcie, zobaczcie, co tu się dzieje, proszę państwa. A to jest istna perła inżynierii, naprawdę. No istny Red Bull Rampage, popatrzcie, to jest najdłuższy drop, jakiego w życiu widziałem. Zaczyna się tutaj i idziemy, idziemy, idziemy. Idziemy, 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 idziemy. Już prawie nie mam siły, już mi się nogi mnie bolą. I dopiero mamy zeskok. I tam jest lądowanie. Lądowanie też jest, ma 6 metrów długości chyba to lądowanie, albo więcej. I tam jest jakaś hopa, w ogóle tu tych hop jest pełno. Normalnie cały skup Europalet chyba musiał na to pójść, na to wszystko, co tu jest wybudowane. Tu jakieś bandy, tam hopy. Nawet wszystkiego nie widać, bo tego jest jeszcze więcej. Także grubo, grubo. Ja już dzisiaj jeździłem, robiłem tutaj trening i ogólnie warunki są mega suche. No piach jest po prostu taki wysuszony, sypki, także dość ślisko. I prognozy pogody mówiły, że będzie padać. No i właśnie pada, chociaż w sumie nie wiem z czego, bo tam to niebo jest takie czyste. Aczkolwiek to by nie było takie złe, gdyby trochę popadało, bo to wszystko by nieco może siadło i nie byłoby aż takiego pyłu, takiego piachu. A ciekawe, jaka pogoda będzie jutro. W Nowym Meście, z tego co wiem, to trochę syf jest. Tam naprawdę mocno pada. Błoto i tak dalej. A tutaj w Warszawie jest całkiem przyjemnie. Nawet jak jutro będzie padać, to ma być stosunkowo ciepło, także będzie fajnie. Może znajdę gdzieś tam jeszcze Maćka. Maciek tu gdzieś lata po trasie i strzałki przypina. Jako gospodarz imprezy, ogarniacz trasy, autor w ogóle tej trasy. To ma trochę do roboty teraz, także nie zazdroszczę mu. Ja jestem w najlepszej możliwej sytuacji, bo przyjechałem sobie do niego, mam blisko na trasę, a nie muszę się aż tak udzielać, chociaż może jeszcze jak będzie coś do roboty, to mu jeszcze nieco pomogę, ale właśnie najlepiej to mieć wyścig, który robi twój kumpel, a nie ty sam, bo uwierzcie mi, przy takim robieniu wyścigów to jest męczarnia, naprawdę.
Czy męczarnia? No pewnie jak ktoś lubi, to może nie męczarnia, ale naprawdę jest kupa pracy z samym przygotowaniem trasy, już nie mówiąc o reszcie. Wiem to, bo sam to przerabiałem jeszcze za czasów Bieniasz Bike Teamu i tam organizacji jakichś pucharów Polski w Przełajach w Tarnowie, czy też zawodów tam koło Tuchowa. Nie były to rurki z kremem. No właśnie, znalazłem. Są taśmy?
Jestem. Są taśmy.
Strzałki są?
Strzałki są. Cześć.
O, tu trenują.
Zszywki są złe. Kupiłem dużo złych zszywek, ale ja się nauczę.
O, Maciek ma zszywki na sprzedaż. Ile za to, panie?
<laughs> No, muszę nabrać doświadczenia w tych zszywkach.
<laughs> No, to zszywki to też nie jest prosty kawałek chleba.
<laughs> Nie. Nie, okazało się, że nie. To nie jest takie proste.
Okazało się, że nawet zszywki mogą być skomplikowane.
Masakra. Taśmy brakuje, nie ma zszywek. Chyba odwołamy tę imprezę.
No i witamy w dniu drugim. Została już koło godziny do startu, także jestem przebrany, ogarnięty. No i właśnie mam dla Was jeszcze parę takich ciekawostek, nowości stylistyczno-artystycznych. Jak widzicie, ewoluowałem przez zimę, zmieniłem barwy i z topora szarego stałem się teraz toporem niebieskim i w tym roku ciuchy robi mi młodo powstała polska firma DAM CC z Dolnego Śląska. Chyba zresztą jestem jednym z pierwszych jej klientów, ale nie żałuję, bo naprawdę jakościowo są mega fajne, także jestem zadowolony. Wydaje mi się, że ten kolorek również wyszedł całkiem, całkiem fajnie. Także polecam. Druga sprawa, to już może widzieliście, ale jakby ktoś pytał o okulary, są to Tripout Infinity. O tym już nagrałem ostatnio film, także jak ktoś chce więcej, to zapraszam do oglądania. Ja tylko przypomnę, że obowiązuje cały czas kod rabatowy na 15% zniżki na wszystkie graty, wszystkie rzeczy od Tripouta. Także jak ktoś potrzebuje jakiejś optyki, no to nic tylko brać. No i przy okazji wleciał też nowy kask. Jest to najnowszy model od Force'a, Force Neo, w takim fajnym brązowo-piaskowym kolorze. Aczkolwiek moja dziewczyna już mnie wyśmiała, że jest różowy, bo rzeczywiście przy takim specyficznym oświetleniu wpada w takie delikatne różowe tony, ale oficjalnie jest brązowy i tego się będę trzymał. Ma parę fajnych gadżetów, na przykład tutaj jest o klamerka też od Fidlocka, taka na magnes, także bardzo sprytne, bardzo fajne. Czy mi się to uda zapiąć? O, jedną ręką można zapiąć, bo fajnie na magnesie się trzyma. Ma dobrą regulację z tyłu i ogólnie wydaje mi się, że jest całkiem ładny, także śmigam w nim z przyjemnością. No i jeszcze ostatnia sprawa.
Napisał do mnie ostatnio zespół metalcore'owy, słuchajcie, polski zespół Mentally Blind z Wrocławia, jeśli dobrze kojarzę. No i napisali do mnie z takim tematem, że ostatnio wydali nowy album. Jeśli bym chciał używać jej muzyki w swoich filmach, no to oni mogą mi udostępnić. Ja na to bardzo chętnie przesłuchałem troszkę ich kawałków. Wydaje mi się, że będą fajnie pasować, także w tym filmie myślę, że przy okazji jakieś z nich się pojawią. Także jeśli lubicie taką muzykę, to zachęcam serdecznie, żeby wbić do chłopaków, posłuchać. A jak nie słuchacie takiej muzyki, to i tak obczajcie, bo może akurat polubicie. I to chyba tyle na teraz. Ja się idę ogarniać i trzeba się coś pościgać.
Dawaj, dawaj!
Ignacy, dawaj, dawaj, dawaj!
Opaj, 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 opaj.
Ja wiem, tak go miałem, tak na greenu wszystko na zawsze.
Powiem tak. Jakby ta trasa się składała tylko z takich tych, to bym raczej nie wygrał. Tylko te dwa podjazdy mnie tam ratowały.
Tak, no, na podjazdach odjeżdżałem.
Woda? O rany.
Panie treneru!
Panie treneru!
Panie treneru!
Zawodnik przygotowany w miarę, jeszcze musi potrenować, ale sprawdziłem go, ja tak nie jechałem szybko dzisiaj.
Parę słów, tak.
Chciałem zobaczyć, jak sobie radzi na właśnie tych zakrętach. Jeszcze popracujemy trochę.
Całkiem fajny wyścig z tego wyszedł. Myślę, że był również dość ciekawy dla obserwatorów, dla kibiców, bo jak może zauważyliście na wideo, praktycznie do samego końca jechaliśmy z Maćkiem dosłownie kilka sekund od siebie. Dwa pierwsze kółka on jechał pierwszy, potem ja postanowiłem, że spróbuję odjechać. No udało mi się na trzecim okrążeniu, ale cała ta przewaga to było może 10-15 sekund w porywach i tak naprawdę nie udało się tak mocno odjechać, ale też jemu się nie udało mnie dogonić, także no udało się, wygraliśmy, zobaczcie, mamy tutaj nasze trofeum, no i to jest w sumie troszkę również wasze trofeum, tak? Ja się ścigam, ja jeżdżę, ale wy oglądacie, wy kibicujecie, wy dajecie łapki w górę i wy komentujecie, a patroni dodatkowo mnie wspierają, także dzięki wielkiej. Pamiętajcie, że każdy taki nawet najdrobniejszy sukcesik to jest również w jakimś tam stopniu wasza zasługa, także dzięki wielkiej. Mam nadzieję, że jeszcze uda się takich pucharków troszkę z tego roku przywieźć. No oczywiście też nie ma się czym podniecać, bo obsada nie była aż tak dobra jak na przykład w Jabłonnie parę tygodni temu. Cała czołówka pojechała na Puchar Świata do Czech, więc nie było takich absolutnie najmocniejszych osób, ale i tak fajnie coś wygrać, tym bardziej, że przez tą pandemię tak naprawdę każde nawet podwórkowe zawody stają się takim pucharem lub mistrzostwami Polski, więc naprawdę nie jest łatwo cokolwiek zdobyć. No i nawet takie lokalne ściganie naprawdę, naprawdę cieszy. No a taka prawdziwa weryfikacja będzie w nadchodzący weekend w Białymstoku, także wszystkich, którzy się tam również wybierają, już teraz zapraszam. Jak chcecie pogadać czy coś, no to właśnie widzimy się w Białymstoku. Przypominam, że wy także możecie zostać moim patronem za sprawą Patronite'a. Wszystkie przydatne linki macie w opisie. No i jeśli film wam się podobał, no to oczywiście łapka w górę, może jakiś komentarz. Napiszcie, co sądzicie na temat nowej muzyki, bo mnie osobiście bardzo się podoba. Wydaje mi się, że takie klimaty bardzo dobrze pasują do kolarstwa górskiego. No ale ciekawi mnie wasze zdanie. Może coś pokombinuję z nowym intro. Auto jedzie, więc poczekamy. No, może jakieś nowe intro z tego ulepię. No i to chyba tyle. Także do zobaczenia w Białymstoku. Cześć.